Lord Maximus Farquaad jest jednym z dwóch głównych antagonistów obok Wróżki Chrzestnej serii Shrek, służąc jako główny antagonista Shreka i pośmiertny antagonista jego czterech sequeli. Był tyranicznym i bezwzględnym władcą. Nosi swój charakterystyczny strój składający się głównie z czerwieni oraz czerni. Nosi czerwony kapelusz z białym topem i czerwoną pelerynę, która pasuje do jego czerwonej tuniki z czarnymi rękawami. Nosi również czerwone rękawiczki ze złotymi wykończeniami, czarne spodnie, czarny pasek ze złotą sprzączką i czarne buty. Ma duży podbródek, fryzurę na pazia i jest dość niski. To tyrański dyktator, który zrobi wszystko, aby zostać królem. Nie ma problemu z torturowaniem i okaleczaniem. Spokojnie patrzy, jak ciastek jest zanurzany w szklance mleka. Wydaje się nie dbać o dobro swojego ludu, ponieważ otwarcie przyznaje, że jest gotowy zaryzykować życie wszystkich swoich rycerzy, aby uratować Fionę. Chociaż uważa Fionę za piękną, jego wybór, by ją poślubić, wynika wyłącznie z głodu władzy. Pełny zakres jego bezduszności ujawnia się pod koniec filmu, kiedy grozi, że poćwiartuje Shreka bez powodu i zamknie Fionę z powrotem w jej wieży na zawsze. Jego obsesja na punkcie doskonałości, potrzeba bycia królem, a niski wzrost pokazuje, że był człowiekiem z poważnymi problemami z własnym wizerunkiem. Nadmiernie rekompensuje swój niski wzrost, dominując i kontrolując. Pomimo tych wszystkich cech pozostaje wierny swojemu słowu i nigdy nie wraca do niczego, o czym świadczy fakt, że spełnił obietnicę oddania Shrekowi swojego bagna, gdy odda mu Fionę. Jednak Farquaad nadal był bardzo źle wychowany, nieuprzejmy i nigdy nie wyrażał swojej wdzięczności Shrekowi ani osłowi, całkowicie biorąc całą zasługę dla siebie. Jest zawodową postacią administracyjną, a pod jego rządami kwitnie miasto. Jednocześnie nie jest zbyt popularny wśród swoich ludzi, ze względu na jego tyraniczne zachowanie, ponieważ zaczynają klaskać i dopingować Shreka podczas turnieju, mimo że na początku szydzili z ogra. Nie obchodzi ich również, że Farquaad spotka swoją zagładę z rąk smoka, a niektórzy nawet śmieją się i wiwatują z satysfakcji, udowadniając, że jest naprawdę nikczemną osobą. Niewiele więcej o nim wiadomo w filmie, choć niekanoniczny musical zagłębił się w jego przeszłość i nienawiść do baśniowych stworzeń. W tej wersji spędza większość czasu w komnacie tortur, grając w gry wideo w magicznym lustrze, popijając drinki podczas kąpieli i lubi grać wyszukany numer muzyczny, gdy nadchodzi czas, aby wybrać rycerza, który uratuje Fionę. Najwyraźniej wprowadził również zasady dotyczące ubioru, ponieważ wszyscy obywatele ubierają się jak lalki. Jest prawdopodobnie najbardziej nieszkodliwym antagonistą w filmie Shrek. Nie wspominając już o tym, że jest najpopularniejszym złoczyńcą Shreka w ogóle. Jest jednym z głównych antagonistów serii, ale ma bardzo mało czasu na ekranie. Jest jedynym czarnym charakterem, który jest oryginalną postacią i nie jest oparty na żadnej konkretnej postaci z bajki. Małe logo F, którego używał Farquaad, przypomina nieco logo Facebooka.
Ale Facebook powstał dopiero w 2004 roku, kilka lat po ukazaniu się tego filmu. A jeżeli dotarłeś do końca materiału, to zostaw komentarz o treści Farquaad.